Jestem autorem 5 książek. Napisałem je nie po to, żeby zarabiać, no bo gdybym chciał zarabiać, to pewnie lepiej byłoby je napisać po angielsku, tak, i wydawać w Stanach czy w Anglii i tam promować. Natomiast napisałem je po to, żeby dzielić się swoimi doświadczeniami, jakby przemyśleniami, wiedzą na temat wolności finansowej, inwestowania w nieruchomości, dobrych praktyk najmu, tak żeby powiedzmy zainspirować możliwie jak największą liczbę osób do tego, żeby zmierzały sukcesami do wolności finansowej. Te książki, choć mają bardzo podobną tematykę, różnią się między sobą. Pierwsza książka, Wolność finansowa dzięki inwestowaniu w nieruchomości, to powiedzmy takie wprowadzenie, które wyjaśnia, czym w ogóle jest wolność finansowa, dlaczego warto inwestować w nieruchomości, jak je finansować, jak zarządzać, ale na takim bardzo ogólnym poziomie. Druga książka, Zarządzanie najmem, poradnik dla właścicielek mieszkań na wynajem, jest już do bólu praktyczna. Tam zawarłem to wszystko, co wiedziałem, jakby wszystkie dobre praktyki dotyczące zarządzania najmem, czyli jak przygotować mieszkanie do wynajęcia, jak w ogóle rozpocząć, za ile je w ogóle wynajmować, gdzie ogłaszać, kiedy, jak je pokazywać, jak powinna wyglądać umowa najmu i czy powiedzmy protokół zdawczo-odbiorczy, jak zorganizować płatności, jak całą tą administrację, płacenie podatków i tak dalej, czyli wszystkie takie praktyczne aspekty związane z obsługą najmu. W trzeciej książce, Pomysł do wynajęcia, poprosiłem 29 innych osób, ja jestem jednym z 30 współautorów tej książki, do tego, żeby podzieliły się swoją historią, to znaczy dlaczego inwestują w nieruchomości, od czego zaczęły, jakie błędy popełniły, jakie mają wskazówki dla początkujących, no tak, żeby powiedzmy pokazać, że tych możliwości inwestowania w nieruchomości na wynajem jest naprawdę bardzo wiele. Czwarta książka właściwie była takim rozszerzeniem tego mojego rozdzialika w pomyśle do wynajęcia, czyli w Mieszkania na wynajem, moja droga do wolności finansowej opisuje już bardzo szczegółowo moją własną strategię inwestowania, czyli od czego się zaczęło, właściwie to sięgam do czasów dzieciństwa, jakby jakie były moje pierwsze zakupy, jakie założenia strategiczne przyjąłem, w jakiego typu nieruchomości inwestuję, a w jakiego nie i dlaczego, jak finansuję zakupy, jak zarządzam. Znowu powiedzmy, można powiedzieć, że trochę powielam to, co mówiłem w pierwszej książce, natomiast tutaj ze swojej własnej perspektywy, już nie tak teoretycznie, ale mówię, dlaczego na przykład nie stosowałem dywersyfikacji i jakie powiedzmy były tego konsekwencje.
I wreszcie ostatnia książka, przynajmniej na dzisiaj ostatnia, Życie postkorporacyjne. Czy jesteś gotowa do wcześniejszej emerytury? To jest książka, w której mówię o tym, jak się przygotować do wcześniejszej emerytury, ale nie tylko od strony finansów, nie tylko od strony zabezpieczenia przychodów pasywnych, ale też od strony mentalnej, zdrowotnej, rodzinnej, logistycznej, czy wreszcie wizji, to znaczy tego, w jaki sposób będę sobie wypełniać czas, będąc na emeryturze, w taki sposób, żeby to mnie satysfakcjonowało, tak, żeby wypełniało to moje motywatory. Jest jeszcze kilka innych książek w przygotowaniu, także oczywiście będę informował. Natomiast jeżeli byście byli zainteresowani którąś z tych książek, no to są dostępne w różnych miejscach, ale czasami bywają, czasami nie. Natomiast na pewno będą dostępne w sklepiku na stronie www.mzuri.pl. Inspirującej lektury.